Cześć, zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem. Nie jest to taki do końca haul dla dziecka. Jest taki troszeczkę pomieszany. Mam tutaj coś do domu, coś dla małej, więc pokażę Wam. A są to rzeczy z PEPCO. <laughs> Więc teraz Wam po kolei pokażę, co ostatnio zakupiłam. Jest to zbieranina z kilku podejść do PEPCO. Byłam w różnych sklepach w PEPCO i po prostu coś tutaj upolowałam. Może zacznę od pierwszej rzeczy, którą mam tutaj na górze. Jest to taka miseczka z króliczkiem. Jest to ta świąteczna miseczka, ale kupiłam Oliwce, bo ona tak naprawdę nie wygląda tylko na wielkanocną. Będzie miała do swoich płatków albo taka po prostu dla niej tylko. Oliwka się cieszyła, że ma swoją miskę i tylko dla niej będzie, więc taka miseczka. I ona kosztowała 5 zł, więc niedużo. Nie pamiętam już, skąd te skarpetki mam, ale ostatnio znalazłam też skarpetki nowe z PEPCO w domu. I nie pamiętam, czy ja je kupowałam, czy Oliwka je skądś dostała i po prostu ona ich nie ubierała, ale to nic, są całkowicie nowe, więc trafią do mojego Filipka, więc nawet jutro je zawiozę, bo mam też mały drobiazg dla niego i chyba jutro będziemy robić jakieś zdjęcia. I teraz tak, kolejną rzeczą, jaką kupiłam, to są takie zwykłe szare skarpetki. Tutaj mamy 3 pary i one kosztowały 5 zł. Wzięłam takie szare, bo żeby się odróżniały troszeczkę od tych białych, które już są troszeczkę stare. Chcę zrobić porządek w skarpetkach, wyrzucić po prostu wszystkie pary i kupić kilka nowych i to są takie rzeczy, które często się zużywają, nieładnie już wyglądają i trzeba po prostu je wymieniać co jakiś czas. Więc zrobię małe porządki, ale to już po majówce. Kupiłam też jakiś czas temu takie, nie wiem jak to nazwać, i tutaj mam jeszcze jedne. Są to takie malutkie zbiorniczki, w których w środku jest woda i są to kostki lodu wielokrotnego użytku, o tak. W różnych kształtach, tutaj mam serduszka, tutaj jakieś diamenciki i są teraz w PEPCO dostępne w kształcie cytryn, limonek, no po prostu różne. One kosztowały 3,99 za opakowanie i ja je będę mrozić, ale to latem i do jakichś koktajli, do soków, do drinków można wkładać. Są to naprawdę bardzo fajne kostki, ja już kiedyś takie kupiłam Zwykłe, kwadratowe, takie tradycyjny wygląd i naprawdę długo się u nas sprawowały. Niestety gdzieś już je zgubiłam, więc teraz mam dwa opakowania. Kupiłam jak zawsze, <laughs> kiedy wchodzę do PEPCO, moje ulubione gumki, takie sprężynki. One są rewelacyjne, tu też tą gumkę mam. Są po prostu przecudowne. Jest tutaj ich 5 sztuk i one kosztują 3 zł. Ale jeżeli szukacie gumek, które nie będą plątać Wam włosów, które nie będą ich wyrywać, to serdecznie Wam polecam właśnie te sprężynki z PEPCO. One są rewelacyjne i bardzo tanie, więc można się skusić. Kupiłam też Oliwce taką poszewkę na podusie. Tylko jedną, bo to będzie taka poszewka do poduszki ozdobnej, którą będzie Oliwka trzymała na łóżku. Musimy u Oliwki w pokoju też zrobić porządek, wyrzucić zabawki, których już nie używa, oddać komuś, bo mamy tego za dużo i ona już nie ma miejsca na nowe rzeczy, nowe zabawki i musimy te po prostu, z których już wyrosła, wyrzucić. Więc taka poszewka i ta poszewka kosztowała chyba 6 zł, jak się nie mylę. Ona była w promocji właśnie. Ma tutaj suwaczek, tutaj taka brokatowa jest. Bardzo fajna poszewka, bardzo miła i mi się bardzo podobała, dlatego stwierdziłam, że muszę ją dla Oliwci kupić. Kupiłam też Oliwce coś takiego na ścianę do zawieszenia, takie serduszko. Tutaj takie brokatowe, bardzo fajnie wykonane. I to serduszko było przecenione z 10 zł na 4, więc kupiłam Oliwce, gdzieś zawiesimy, będzie ładnie wyglądało. Taka ozdoba do pokoju. I tak, i teraz przejdę do mojej siaty, którą tutaj mam, bo też kupiłam kilka rzeczy ostatnio niedaleko mojej pracy w PEPCO. Jeździłam tutaj po kilku sklepach różnych, więc nie powiem Wam, gdzie dokładnie co upolowałam, bo zauważyłam, że w PEPCO są różne rzeczy w różnych miejscach. Tak jak na przykład tutaj mieszkam i pojedziemy do najbliższego PEPCO, są zdecydowanie ładniejsze ciuchy dla dzieci, większy wybór, większe PEPCO, do domu jest bardzo dużo produktów i są to rzeczy inne. A jak pojadę do mojej miejscowości rodzinnej, gdzie też jest PEPCO, to tam zdecydowanie jest mniej tych rzeczy. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. I właśnie kupiłam takie podkłady. O. Są tutaj 4 sztuki tych, nie wiem jak to się nazywa, no tych takich podkładek na stół. I one kosztowały 5 zł. Kupiłam takie z kwiatem i będę je tutaj układać na szafie naszej tutaj, na szafeczkach, gdzieś tak w takich miejscach, gdzie często coś kładę, odkładam, używam, nie chcę, żeby po prostu meble mi się porysowały i będę używała czegoś takiego, bo aktualnie mam tutaj taki ażurową taką serwetkę i ona już niekoniecznie mi się podoba, więc teraz będą takie śmieszne rzeczy. Co ja tu mam? Ostatnio też zakupiłam Oliwce takie zwykłe spodenki. One były za dokładnie 5 zł, to pamiętam. I kupiłam jej większe na 1,28 m, bo te na 1,10 m, 1,16 m były strasznie malutkie i stwierdziłam, że wezmę większe. Oliwka już je ubierała i są całkiem w porządku. Dobry rozmiar, więc takie spodeneczki będzie miała na lato czy do spania, coś takiego. Kupiłam też Oliwce sukieneczkę na 1,10 m. Ona kosztowała 20 zł. Kupiłam jej taką właśnie sukienkę w kwiatuszki, błękitną. Tu na dole ma taką koronkową falbanę. Tutaj falbankę z materiału, takie rękawki. Bardzo ładna sukienka. Jak za 20 zł to naprawdę niedużo i możliwe, że Oliwka jutro ubierze tą sukienkę na osiemnastkę, którą idziemy, bo idziemy razem, Maxa nie ma i po prostu musimy się ubrać w sukienki, bo to jest dosyć duża impreza i musimy wyglądać ładnie. I teraz tak, kupiłam jeszcze sobie skarpetki, 3 pary, one kosztowały 7 zł, ale bardzo spodobał mi się ich materiał. To nie są zwykłe bawełniane skarpetki. One są takie elastyczne, miękkie, bardzo gładkie, bardzo miłe. Mają śmieszne takie wzory, takie zygzaki i są one w trzech kolorach. Mam białe, takie neonowe i szare. I wzięłam je w moim rozmiarze, bo one naprawdę wyglądają na takie dobrej jakości skarpetki. Mam nadzieję, że będą się sprawdzać. Skarpetki jak skarpetki, ale chciałabym, żeby na pewno się nie kulkowały. I królik przeszkadza w tle. Okej, królik się napił, ale nie wiem, czy nie będzie zaraz chciał jeść i też będzie szarpał miskę, więc no zobaczymy. Kupiłam dla Oliwki takie stopki, to są te baletki. 3 pary i te 3 pary kosztowały 5 zł. Kupiłam w jej rozmiarze oczywiście i to są te takie stopki do butów, do balerinek, do jakichś takich płytkich bucików na lato, wiosnę. Więc coś takiego. Bardzo fajna sprawa. Też zabierzemy to jutro, bo na pewno Oliwka będzie potrzebowała do bucików.
Kupiłam też Oliwce dwa takie opakowania skarpet po 5 zł za 3 pary. I w takich bardzo fajnych wzorach, w kropeczki, ładne kolory, tutaj jakieś kwiatuszki, taki wiosenny zestaw. Bardzo, bardzo fajne i Oliwka też już te skarpetki miała kiedyś, się naprawdę dobrze noszą. I tutaj drugi taki troszeczkę królikowy zestaw. Tu mamy jakieś kwiatuszki z takimi brokatowymi tutaj falbankami u góry. Tutaj mamy z jakimś królikiem, widzę uszy i tutaj takie króliczki malutkie, więc też taki zestaw i on też kosztował 5 zł i spadł. <laughs> Tak, i kosztował też 5 zł. Kupiłam Niuni też majteczki w Pepco. W Pepco naprawdę są tanie i fajne majteczki. Za 3 pary zapłaciłam 7 zł. Kupiłam Oliwce większe majteczki. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja też sobie, jeżeli kupuję już jakieś bawełniane, czy ogólnie bieliznę, jeżeli chodzi o majtki, to kupuję większe, bo nie lubię, jak mnie obciska coś, więc Oliwce też kupiłam większe. To jest na 1,28 m, 1,22 m, 28 m. I Oliwka już w tych większych chodziła, po prostu ja widzę, że jej pupcia lepiej się zachowuje, jak ma przestrzeń, a nie takie ściśnięte te pośladeczki małe i no po prostu wygodniejsze są takie większe i kupiłam takie 3 <laughs> pary. Dobra, kolejną rzecz też dla Oliwki. Tutaj są praktycznie same rzeczy dla Oliwki, no ale tak akurat wyszło. Są to dwie pary rajstop na 1,10 m za 7,99 i te rajstopy Wam serdecznie polecam z Pepco, bo one są naprawdę grube, znaczy to są cienkie rajstopy, ale bardzo dobry materiał mają. One się nie porwą przy zahaczeniu paznokciem, wytrzymują naprawdę długo, a są właśnie cienkie i też tak samo nic się z nimi nie dzieje. Można je prać i wielokrotnie używać i ja już mam takie w kolorze różowym, granatowym, szarym i właśnie kupiłam jej teraz białe właśnie do sukienki, żeby ładnie wyglądało. Więc takie rajstopy i wszystko mi spada. Kolejna rzecz, co my tutaj mamy? To jest koszulka. Kosztowała 6 zł. Taka neonowa, z arbuzem, taka już na lato. Kupiłam jej koszulkę właśnie do spodenek, żeby sobie mogła troszeczkę pochodzić w czymś innym niż do tej pory, bo muszę jej zrobić małe porządki w szafie i powyrzucać rzeczy, w których nie chodzi, które mi się nie podobają, bo ona ma tego dużo i tak nie używamy połowy. Kolejna rzecz, jaką kupiłam, są to rampersy.
Tak to się chyba nazywa, jak się nie mylę. Dla Filipka to są takie super spodnie na lato. Ja uwielbiałam Oliwkę w to ubierać, bo tutaj możemy sobie to rozpiąć i całkowicie nałożyć jak koszulkę. Tutaj krótki, takie rękawki cieniutkie. Dziecko całe się w tym mieści, nóżki ma gołe, rączki ma gołe i jest naprawdę wygodnie i przyjemnie. Ja uwielbiałam Oliwkę w to ubierać i to kosztowało 10 zł. I one mają też tutaj wzór taki bardzo letni, więc fajnie to wygląda. Wzięłam w rozmiarze 68, czyli taki aktualnie jak nosi, bo to teraz na taką pogodę już, kiedy są powoli upały i tak, żeby było mu wygodnie. Też jutro zabiorę i przekażę. Kolejną rzecz, jaką kupiłam dla Oliwci, jest to spódniczka. Kosztowała 16 zł, 16? 15 zł. Taka niebieska w paseczki. Ma tutaj taki pasek, kokardę do zawiązania. Taka rozkloszowana spódniczka. I ona jest naprawdę bardzo fajny, ma materiał. O, tutaj jakieś nitki. I kupiłam jej właśnie ją, bo ona mi się skojarzyła z taką wiosną, z latem. I lubię robić zakupy w Pepco i kupować tam dla dziecka ciuchy. No bo nie jest później szkoda ich wyrzucić, czy jak zaraz je zniszczę gdzieś w piaskownicy, to nie jest po prostu, no, przykro. I tak, kupiłam Oliwce taki sweterek do jakichś jeansów, do sukienek, żeby coś narzucić na siebie. Ma na dole taką baskinkę, taką falbanę, jest w kolorze takiego różu pięknego, jasnego i była przeceniona z 24-25 zł na 14,99, więc taki sweterek kupiłam Oliwce. Pewnie też jutro zabierzemy. Jeszcze nie wiem, w co ją ubiorę, myślę, że w tą sukienkę, no ale to się jutro okaże. No i kolejna rzecz, którą kupiłam, są to leginsy i one kosztowały 10 zł i są w takie super kwiaty, taki mega wiosenny motyw. I ja Oliwce kupuję zawsze większe leginsy, tak jak ona teraz nosi aktualnie 1,10 m ciuchy, to ja jej kupuję zawsze o rozmiar większe leginsy, bo ona ma długie nogi i one są na 1,16 m, więc takie leginsiki dla Olinki. Kolejna rzecz, co my tu mamy? O, i ona będzie super pasowała do tych leginsów. Jest to koszulka, kosztowała 10 zł. Taka letnia, wakacyjna, brokatowy napis, piękne kwiaty, no śliczna, szara, więc kolejna koszulka. Co my tu jeszcze mamy? O, i tutaj też koszulka, też kosztowała 10 zł. O, to jest chyba zestaw do tych leginsów. Zobaczcie.
Tutaj są takie kwiatuszki bardzo podobne do tego. I jest to taka dziewczynka właśnie, która ma sukienkę zrobioną z tych kwiatków, które są też na leginsach. Więc coś takiego. O. Już wszystko jest pogniecione, bo leżało to naprawdę długo. O. Kolejna rzecz to są oczywiście gumki dla Oliwki, bo Oliwka gubi gumki tak samo jak ja. Kosztują 2 złote. Takie mięciutkie, różnokolorowe. Jest ich naprawdę bardzo dużo zawsze w Pepco, w przeróżnych kolorach, są też czarne, więc ostatnio kupiłam czarne dla Oliwki, teraz takie. I właśnie się, mam nadzieję, że przydadzą i nie zgubią za szybko. I kupiłam też Niuni takie malutkie spineczki. O. Nie są takie super duże spinki jak normalnie, są takie maleńkie do grzyweczki, żeby gdzieś tam podpiąć, takie bardziej ozdobne, delikatne. I one kosztowały 2 złote i mam nadzieję, że Oliwka ich nie ściągnie. Oliwka nie lubi chodzić w spinkach i zawsze ściąga, po prostu to jest u nas standard, że Oliwka chodzi bez spinek. I co tu mamy jeszcze? A, kupiłam dla Filipka skarpeteczki, też takie już letnie, jakieś, tutaj mamy kaczuszkę, statek, jakieś rybki. Bardzo fajne, z tymi takimi antypoślizgowymi kropeczkami na dole. I one kosztowały 7 zł, więc takie skarpeteczki też dla Filipka. I co tu jeszcze jest? O! Kupiłam sobie za 5 zł taki portfelik gumowy. Ja mam problem w tym, że często chodzę w nerce i w mojej nerce jest naprawdę mało miejsca na portfel i zazwyczaj w kieszonkę po prostu nerki wkładam pieniądze, czy banknoty, czy karty, bo ja zazwyczaj chodzę z kartami, nie noszę gotówki przy sobie, ale często mam jakieś drobne i te drobne po prostu walają się wszędzie po całej mojej nerce, po kieszeniach, dlatego teraz mam coś takiego gumowego i mam zamiar tutaj chować drobniaczki, takie złotówki, dwójki i tak dalej. Co ja tu jeszcze mam? O, kupiłam dla Oliwki za 3 złote takie łyżeczki miętowe i różowe z takim gwiazdką tutaj na dole. Kupiłam je, one są takie niby jednorazowe, ale dużo twardsze i dużo mocniejsze niż takie tradycyjne, jak używamy do grilla czy No po prostu wiecie, o co chodzi. Więc kupiłam takie łyżeczki. Możliwe, że uda się mi je myć co jakiś czas i że wytrwają dłużej z nami, ale jak nie, to nie będzie też szkoda. Kupiłam je dla Oliwki, jak będzie jadła jakieś lody, czy jakieś serki na dworzu, czy cokolwiek, czy do przedszkola, żeby dawać jej taką łyżeczkę, bo ja muszę Oliwce dawać sztućce do przedszkola, jak dam jej jakiś jogurt na śniadanie. I później jest problem, że te łyżeczki małe nie wracają i z 20 łyżeczek zrobiły mi się 4, jak zwykle, więc teraz będzie miała coś takiego i do przedszkola nie będzie szkoda jej dać. Kupiłam też dla Oliwki taki zestaw za 3 zł baniek mydlanych. Zobaczymy, bo jeszcze ich nie widziała. Pewnie jak zobaczę zaraz, to od razu je zabierze. Muszę szybko schować dwie buteleczki, żeby miała tylko jedną i będziemy się bawić. Za tydzień w czwartek moja Oliwka kończy 4 lata i postanowiłam, że kupię jej takie świeczki. Miała takie świeczki rok temu i to sprawiło jej ogromną frajdę. Nie tak jak zwykła jedna czwórka i to wszystko. Taki zestaw, każda literka, ona musi wtedy dużo zdmuchiwać i ona wtedy się cieszy. Bardzo jej się to podoba, więc teraz cały taki zestaw zawieziemy na salę, w której ma urodzinki i nałożymy na tort, więc będzie miała cały zestaw. I kupiłam też takie pompony. O, one kosztowały 5 zł. 5 zł? Tak, 5 zł za 3 pompony. One są naprawdę duże, w pięknych kolorach. I ja takie pompony rok temu Oliwce zawiesiłam na urodziny. W tym roku Oliwka ma na takiej sali zabaw, na kulkach te urodzinki, więc nie będę jej mogła zawieść żadnych już ozdób, bo oni wszystko przygotują i przyjedziemy tak jakby na gotowe. Więc dlatego, że ona ma tam urodzinki i nie kupuje żadnych ozdób, kupiłam coś takiego i powieszę jej w pokoju, bo ja naprawdę lubię takie ozdoby, lubię takie rzeczy i nie będzie szkoda, jak ona to zniszczy i podwieszę po prostu jej gdzieś pod żylandor i będzie pięknie to wyglądało. Super, one są naprawdę bardzo fajne i można je też często wymieniać, jak się obkurzą, czy będą brzydko wyglądały, no to nie jest szkoda wyrzucić. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, jest to kocyk w takim kolorze pudrowego różu za 8 zł. O taki. I kupiłam ten kocyk, zobaczę, może kupię jeszcze jeden, zobaczę, jak on się sprawdza. I kupię możliwe, że jeszcze jeden, bo ostatnio jak robimy grilla, czy siedzimy tutaj już na dworzu i robi się chłodno, no to zabieramy koce tutaj z łóżka I później muszę je często prać, znaczy po każdym wyjściu na dwór, bo tam gdzieś są jakieś paprochy, gdzieś jakaś trawa się przyczepi, jakaś mrówka znajdzie się, więc żeby mieć takie tylko koce na dwór, kupiłam taki jeden i zobaczymy, może kupię kolejny. Jak będzie słabej jakości, to kupię po prostu w Ikei taki mój sprawdzony już kocyk, który długo, długo trzyma swoją formę, nie rozciąga się i jest naprawdę w porządku. Ok, udało się, troszeczkę chaotycznie, ale w końcu pokazałam Wam moje zakupy z PEPCO. Są to zakupy, które zrobiłam w ciągu ostatnich 2 tygodni, więc na pewno te wszystkie produkty jeszcze w PEPCO znajdziecie i możecie się wybrać, jeżeli coś Wam przypadło do gustu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli podobał Wam się filmik, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Dzięki jeszcze raz, pa!